Tuż obok mamy kolejne złącze, złącze microSD i to jest kolejna wada tego urządzenia. Mamy tutaj do czynienia właśnie ze złączem mikro, czyli malutkimi kartami, ma-, malutkimi kartami S D. Osobiście chciałoby się na przykład wyjąć, e, kartę typową, kartę S D z aparatu, włączyć od razu do urządzenia i prze-, przeglądać zdjęcia. E, przez to, że mamy do czynienia z tym miniaturowym złączem, to jest jakby w pełni zrozumiałe dla urządzeń typu smartfony, gdzie one są niewielkie i tam przestrzeń jest bardzo ważna. Natomiast no, w takim urządzeniu już dosyć, e, dużym, większym, zastosowanie tego, tego małego złącza jest niewygodne. Dużo lepiej sprawowałoby się złącze typowe, złącze S D. Byłoby to dużo wygodniejsze rozwiązanie, szczególnie że nawet w tym rozwiązaniu jest tak, że karta microSD lekko wystaje poza krawędź, tak żeby dało ją się wycisnąć, natomiast ma się wrażenie, że można zaczepić o ten element i nawet być może wyłamać, e, róg tego urządzenia. Tuż obok mamy ostatni element interfejsu, a mianowicie, mm, przycisk włącznik i jednocześnie uśpienia i też, e, budzenia z uśpienia, mm, tego urządzenia. Tak jak w tej chwili urządzenie, e, przeszło w tryb standby. Naciskamy, pojawia nam się pulpit typowy dla Androida, system odblokowania. Możemy co prawda przesunąć kółko odblokowania od razu w dwie pozycje, w pozycję aparatu lub pozycję odblokowania całego systemu. Jak już mówię o aparacie, to teraz parę słów o jego jakości. Aparat jest, aparat czy też kamerka znajduje się tutaj u góry, tylko z frontowej strony. Ona jest, ale tak jakby jej nie było, to znaczy jest to symboliczne urządzenie o rozdzielczości zero przecinek trzy megapiksela, bardzo kiepskiej jakości. Nadaje się właściwie do rozmawiania na Skype'a i właściwie tylko do tego. Nie nadaje się do robienia z-, zdjęć czy kręcenia filmów. Jedynie taka prosta komunikacja kiepskiej jakości, co prawda, ale takie, żeby zobaczyć czyjąś twarz, żeby ktoś mógł zobaczyć naszą twarz, to jest jedyne zastosowanie tego, tej, tej kamerki, ale myślę, że akurat w urządzeniu takim budżetowym to jest wystarczające. Tutaj chyba nikt nie, oczeku-, nie oczekiwał, że tu będziemy mieli zaraz jakiś aparat pięć megapikseli czy też więcej. To znacząco by podniosło koszt tego urządzenia. A tutaj jakby myślę, producentom tego urządzenia przyświecały jakby inne cele. Podsumowując, co za chwilę po-, dalej pokażę dokładniej, przede wszystkim to urządzenie nadaje się najlepiej do wykorzystywania, mm, i uruchamiania aplikacji. Zanim jeszcze przejdę do pokazania Wam bliżej, pulpitu tego urządzenia i pokażę, jak się uruchamia kilka aplikacji, żebyście mogli już tak praktycznie zobaczyć szybkość działania tego urządzenia, porównam właśnie to urządzenie do, mm, paru innych mobilnych urządzeń.
Tak jak wspominałem, tutaj mam do czynienia już z dość leciwym e, netbookiem. To jest stary Asus, ma już co najmniej dwa lata, jak go użytkuję. W międzyczasie zdążyła już paść mu bateria. Zastanawiam się nad kupnem nowej, nie wiem, czy to się opłaca, bo być może zastanawiałem się, czy właśnie te urządzenie jest w stanie mi zastąpić tablet. I powiem Wam szczerze, po tym ponad dwutygodniowym użytkowaniu tabletu, myślę, jest on jest dość to ciekawym urządzeniem. Czasami przydaje się no właśnie do szybkiego uruchomienia y, jakiejś aplikacji typu, typu T V N Player, iPla czy YouTube i obejrzenia y, jakiegoś materiału wideo, czy też zagrania w jakąś gierkę. Natomiast y, no niestety nie jest on w stanie zastąpić, y, zastąpić nawet w części korzystania z netbooka. Mimo że netbook ma dość skończoną tutaj moc, mamy tutaj do czynienia też z jednordzeniowym starym już atomem, który nie jest w stanie już w tej chwili wyświetlić filmu H D. Filmy siedemset dwadzieścia p wyświetla z trudem na, na dołączonym, na dołączonym telewizorze. Mimo że mamy tutaj do czynienia bardzo zbliżoną rozdzielczość, mamy tu nieco niższy ekran, to mamy tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset na sześćset pikseli, to to jest prawdziwy P C, tak? Mamy tutaj Windows X P, ale mamy tutaj pełną funkcjonalność. Przede wszystkim szybkie kopiowanie, zaznaczanie, kopiowanie, czy też wklejanie tekstu. E, robienie tych samych operacji na tablecie jest nad wyraz niewygodne. E, funkcja jakby prawego kl-, prawego kliku i też tych takich funkcji dodatkowych na Androidzie, jak niewiele osób wie, ktoś korzysta także ze smartfonów, zastępuje przytrzymanie, przytrzymanie palca na ekranie, ale sam fakt, że musimy chwilę przytrzymać, już jest pewna zwłoka. Potem zaznaczanie tekstu. W wielu aplikacjach jest to po prostu niemożliwe. Nie możemy zaznaczyć jakiegoś dowolnego fragmentu na jakiejś stronie internetowej. To jeszcze zależy od przeglądarki. W Operze akurat możemy zaznaczyć, ale jest to mm, niewygodne. Pojawiają się takie dwa niebieskie kursory, które musimy przesuwać, zaznaczać. Potem opcja wklej gdzieś u góry się wyświetla, potem żeby to... Hmm, znaczy najpierw opcja kopiuj, potem znowu przytrzymanie na polu edycyjnym, opcja wklej. Natomiast no, z takiej aplikacji jak YouTube, jakbyśmy chcieli skopiować coś z opisu filmu, no to nie ma takiej opcji, tak? Jeżeli dana aplikacja nie udostępnia funkcji, funkcji kopiowania, to niestety nie mamy takiej możliwości. To jest jakby największa wada tego systemu, systemu Android, który po prostu zamyka nam pewną funkcjonalność, daje nam aplikację, ale nie te standardowe systemowe funkcje są, są niewystarczające, tak? Na typowym pececie Zaznaczamy tekst myszką, klikamy prawym przyciskiem kopiuj, wklej, czy też korzystamy ze standardowych kombinacji klawiszy jak kontrol C czy kontrol V, wklej i działają właściwie one we wszystkich aplikacjach. Jest to funkcja systemowa, która działa zawsze i wszędzie. No i to jest jakby taka zasadnicza różnica w takim już nie tylko konsumpcji treści, ale choćby takiej prostej pracy, która może się zdarzyć, która może być potrzebna gdzieś, gdy jesteśmy poza miejscem pracy czy poza, poza swoim domem. Taki zwykły YouTube, jeżeli oglądamy w standardowej rozdzielczości, nie w H D, ale w standardowym okienku, no to samą aplikację YouTube uruchamia się po prostu błyskawicznie. Możemy wygodnie komentować, możemy szybko pisać komentarze i używać pełnej funkcjonalności, którą daje nam standardowa przeglądarka, tutaj w przypadku Chrome. Widać, pierwsze ładowanie akurat może nie przebiega zbyt szybko, ale już jakby każdy, każda kolejna akcja jest nieporównywalnie wygodniejsza. Jeżeli chcemy zrobić cokolwiek więcej niż, niż taka biedna konsumpcja i oglądanie, po prostu pasywne oglądanie filmu, no to niestety musimy skorzystać, skorzystać z peceta, choćby takiego starego, który co prawda wiem, że on już nie, nie, nie jest to sexy sprzęt, tak? Sprzęt już, który w tej chwili kosztuje jeszcze mniej niż w tym momencie, gdy kupowałem. Właściwie w tej chwili to już schodzi z rynku. Asus i inne firmy zapowiedziały jakby wycofanie się z produkcji netbooków, ale to jest tak naprawdę prawdziwy system. Można z-, wykorzystać tutaj jakby pełną, pełną swoją możliwości. Być może Windows osiem stanie się pełnoprawnym pecetem w tablecie, natomiast, y, z-, będzie miał inne wady. Będzie tablety, zapowiadane tablety z Windowsem osiem będą na pewno cięższe, a przede wszystkim będą dużo droższe i będzie ciężko je zaliczyć do budżetowych. Mało tego, będą droższe niż te właśnie nawet topowe urządzenia z Androidem, jak przynajmniej tak się wydaje, taka wieść niesie. Jakby czy będzie inna półka, tak? Półka cenowa. A teraz przy okazji jeszcze dla miłośników jakby innego korzystania, więc część z Was korzysta z tabletów do czytania, do czytania książek, do czytania e-booków, do czytania innych dokumentacji technicznej, czy jakichś innych rzeczy. Tutaj akurat w tym tablecie mamy tutaj kilka ciekawych aplikacji akurat do czytania, do czytania książek, czy też P D F-ów. Jest tu tak, taki, taka aplikacja Cool Reader, która przypomina, e, taką, taką książkę z nieco zażółconym, e, papierem. Dość przyjemnie to, mm, się z tego korzysta. Natomiast, e, to jest fajne, ale tylko wtedy, gdy to będziemy korzystać w domu, w pomieszczeniu zamkniętym, bez ostrego światła. E, znacznie wygodniejszą rzeczą jest czytnik, czytnik, e, e-booków, e, z e-papierem. Może nie wszyscy znacie takie urządzenie, jest to, tutaj mamy do czynienia z ekranem pasywnym.
E, to mianowicie takim, który nie, nie świeci. On jest jak kartka papieru. Mamy tutaj do czynienia z czarnym tekstem i jasnym, jasnym tłem. Ten obraz w ogóle nie miga, zresztą podobnie jak L C D, natomiast y, możemy oglądać go w pełnym słońcu i co też bardzo ważne, on jest cieniutki, bardzo lekki. Tutaj możemy trzymać jedną ręką przez dłuższą chwilę taki czytnik i czytać zupełnie nie męcząc się. Mało tego, większość, większość tych czytników, tych e-booków ma także możliwość odtwarzania muzyki M P trzy. Akurat ten od Kindla ma doskonałe głośniki. Jak na takie cienkie urządzenie nie istnieje chyba na rynku, przynajmniej ja nie znam, które by tak dobrze grało. Na słuchawkach gra równie, równie świetnie. Więc mamy tutaj do czynienia no jakby z inną jakością, tak. Natomiast y, to urządzenie też ma przeglądarkę internetową, też można korzystać z internetu. Mało tego, ten stary czytnik Kindle trzy pozwala korzystać z internetu y, bez dodatkowych opłat wszędzie, właściwie we wszystkich krajach, y, bez dodatkowych opłat. Natomiast wydajność już tego procesora jest na tyle niska, że tutaj komfort korzystania z internetu to już jest bardzo niski. Właściwie nie nadaje się, być może jakaś bardzo podstawowa funkcjonalność, jak przeczytanie poczty Gmail, pocz-, jakichś innych prostych usług internetowych, tak, no jakiejś bardziej zaawansowanej funkcji nie, no jest to przede wszystkim czytnik, czytnik książek i do tego sprawdza się znakomicie. Jeżeli chcecie czytać dużo tekstu, trzymając w jednej ręce, nie męcząc się, no to tylko, tylko tego typu urządzenie. No, urządzenia z Amazona są pod wieloma względami doskonałe, bo są leciutkie, mają jeden z najlepszych ekranów tych typu e-ink, czyli elektronicznego papieru. Natomiast mają też sporą ilość wad. Nie, nie znam tych najnowszych urządzeń, które w tej chwili wyszły, natomiast no, test dosyć słabo sobie radzi z P D F-ami, tak naprawdę, żeby wygodnie, wtedy trzeba operować zoomem albo konwertować do standardowego formatu Mobi, który jest wykorzystany przez Amazona. No te książki akurat w formacie Mobi to się przegląda naprawdę doskonale i bardzo wygodnie. A także akurat do słuchania muzyki. Tutaj nie wiem, czy wszyscy wiecie, na przykład to urządzenie potrafi przy zwykłym korzystaniu jako czytnik książek pracować nawet do miesiąca czasu na jednym ładowaniu. Ekran, ten pasywny ekran prawie nie zużywa energii. Tutaj nawet jeśli urządzenie jest wyłączone, to nam wyświetla tutaj e, tapetę, więc jakby jest cały czas aktywny. Ekran jest nawet podczas wyłączenia jest aktywny. Tak jest, tak minimalistyczne jest korzystanie z energii przez to urządzenie, więc jeżeli gdzieś wyjeżdżamy i czytamy książki, no to polecam przede wszystkim to.
urządzenie. Natomiast tablet, mimo że jakby jest do gier nadaje się bardzo dobrze, do pewnych rzeczy internetowych również, natomiast jego korzystanie i trzymanie go jedną ręką, no ten jest dość ciężki. Ten, jak i większość podobnych tego typu urządzeń, bo różnica wadze to są, jest naprawdę dyskretna, nie jest jakby znacząca. Dość niewygodne. Mało tego, ja zwykle z, z tego urządzenia, jak i ze swojego starego netbooka mm, korzystam zwykle wtedy już po pracy, gdy odpoczywam. Często gdy leżę, zwykle ten netbook opieram na brzuchu, a z tym jest jeszcze gorzej, bo tutaj nie mogę, już jest, nie ma gdzie podeprzeć, tutaj jeszcze jest odstęp, daje pewna klawiatura, wtedy mam go nieco wyżej. Tablet właściwie tylko w pozycji trzymając oburącz, można z niego, z niego wygodnie korzystać. Do zobaczenia za sekundę.